Sorki, nie wyszło nam dzisiaj drugi odcinek. Nagrywam dzisiaj z moją e, najlepszą przyjaciółką Leną. Jest to Emo Selena.
Hejka!
Nagrywam dzisiaj drugi odcinek. I powiem wam, że na YouTube będzie to nasze wspólne konto. Że to dzisiaj zaczniemy od... Może napisze ktoś hej, hej YouTube. Gramy dzisiaj na dwóch kontach, jeżeli byście chcieli wiedzieć.
Będzie to krótki filmik piętnastominutowy.
Um. Sorki. Pozdrawiam Olci pięćset pięćdziesiąt sześć. Ja co tu napisać? K, T, O, napiszę. H, T.
Nikola miała już dużo kont, ale wszyscy ją blokowali, więc jej dali konto i musiała założyć nowe.
Tak. Jeden mi raz hakier zabrał, pamiętasz?
No.
Dobrze, to jeszcze pokażemy konto Emo Selena. Oto jest konto Lenki.
Tak, to jest moje konto osobiście.
Napiszę, kto napisze hej?
Aha.
O, to co? O to, Jezu, jak ja nie cierpię, jak to się pisze.
Zrób, poczekaj.
No i pisz, kto napisze hej YouTube.
Tu napiszę hej it nagrywamy.
Teraz musimy na chwilkę zrobić krótkie zmienienie. Będziemy, znaczy cięć takie. Dobra, wracamy po przerwie. Może ktoś znowu napisze hej YouTube. O, dobra. Tak mniej więcej chciałabym coś pokazać Lenie, więc yy, możecie tak. Zobacz.
No.
No serio.
Jeszcze pokazywałaś, nie wiem czy wiesz.
Nie, nie pokazywałam ci tego.
I na koniec wam powiemy niespodziankę.
Będzie to bardzo fajna niespodzianka. Możecie to wszystko poodbierać. Nie wiem, może się przebierzemy?
Okej. Ja siebie, ty mnie. Ja ciebie, ty mnie. Sorry za błędy, ale czasami jestem jak
My też robimy też czasami błędy orto.
ortograficzna.
Yy, tak.
Nie jestem dobra z ortografii.
Chciałabym jeszcze pozdrowić kocham Wiki ja Wiki, Agusie cztery cztery pięć, Agata Hig, Odlotowa, Vera dwa jeden trzy dziewięć, Nana Misan,
Pozdrawiam wszystkich.
Crazy Gil dwieście siedemdziesiąt siedem, Szalona dwa trzy dwa ciasteczko osiem osiem sześć, Cezi Perry, na tysiąc dwadzieścia jeden, Mara V V trzy trzy trzy, Lala dwa tysiące Kasa,
dwieście siedemdziesiąt siedem.
Elcia równa się D.
A nie. Równa się.
A nie Elcia. Nikola Quiz, Gdina, Lili jedenaście O, Dominika zero trzy zero sześć, Golata czterdzieści pięć.
Go, no to.
O, Golata, no jak to się mi się sama myli.
Może ja będę czytać?
N F konto oryginalne.
Może ja będę czytać.
Może, z, no może. I za chwilę jeszcze podam tutaj ostatnich i powiem wam.
Mamy lagi, więc może się trochę zacinać.
Y, Jezu.
Ola Olci, Wix dwieście, Larni, Mimi dwadzieścia i Serce Marcin, kocham Róż dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć, Kasia Macho, trzecia C. I zaraz wam mówię. Wiktoria X X Sweet, Ola, Serduszko, Dawid tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery, Betsy Queen, Roxy zero siedemdziesiąt pięć, Anka zero siedemdziesiąt pięć, Wiktoria dwa trzy dwa trzy dwa trzy,
I co? Wszystkich moich znajomych oraz Lenki.
Emo Selena.
Aha, no dobra. Y,
Pozdrawiamy Dominikę.
mhm.
zero zero coś tam.
Syl pozdrawiam też Sylwię y, dwanaście tysięcy dwieście czterdzieści dwa. Wcześniej też pisała. Tylko ukasowałam to.
No wszystkich znajomych.
Wszystkich. Po prostu wszystkich. Dobra, to się teraz przebierzemy. I mam lagi.
Ale ładna fryzurka.
Która ta?
No to loczki.
No jest sweet. Dostałam ją przed y, końcem V I P. Końcem V I P.
Końcem V I P a.
No Jezu, Jezu, Jezu.
Natalka trochę nie ogarnia z ortografią.
Jak coś, to mam na drugie imię Natalka. Ym, potem. No dobra, piszę z... Literkę M zjadłam, jeżeli co.
Mamy lag, więc możemy się mylić. Ojeju.
Bo literkę M już zjadłam.
Bo jesteś głodna.
Nie, bo mam lagi.
Ale ślicznie.
E, tak, dobra, którą zakładamy? Ja chyba tę zakładam.
Ubierz się jak chcesz, ja ci.
Założę moje... Ja się ubiorę tak, jak ja się ubrałam wcześniej, tak sweet. To, to.
Jeszcze raz pozdrawiamy Dominika. Pokaż jej login, bo...
Dominika. Jezu.
Domi...
zero trzy zero sześć.
Dominika zero trzy zero sześć, pozdrawiamy cię.
Co? Włosy zdjęłam! No i normalnie tak się laguje, że normalnie mi sam zajmuje. No normalnie, no.
Pozwól.
Sorki, że tak gadam, tak. Tak strasy.
Ale jeszcze język plączę. Obok siedzi.
Już nagrywamy sześć minut dopiero. I nie wiem, jak powiększyć czas, bo nie pamiętam za bardzo, bo już dawno, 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 dawno na moim takim jednym koncie nagrywałam filmik na YouTube.
I nie pamiętam. Nie miejcie pretensji. No dobra, to. Sweet?
No.
Podoba taki słodki, taki fajny strój mi się podoba. Taki normalny.
A ty mnie teraz u-
Chyba ty się...
Ja mam bardzo mało ciuchów. Nie wiem.
Nikt nie pisze hej i ty. No nikt nie chce być w YouTube, no normalnie. Jak ja pierwszy raz nagrywam na takim jednym, to wiesz, ile miałam hej YouTube?
Nie.
Normalnie tuzin, tak można powiedzieć.
Dobra, no to będę mogła, jak to się nazywa, się przebrać, ale
Mhm. Ona jest mój ta animacja, taka. Dobrze, to my zrobimy krótkie cięcie.
ściągnęłaś.
Co?
Animacja, co?
A skąd ja mogłam wiedzieć, że ty masz taką animację?
No dobra.
Dobra, to my zrobimy krótkie cięcie, bo... Cie, e, cienkie cięcie. Się przejęzyczyłam.
Cięcie zrobimy, bo...
Yy, nie chcemy was zanudzać przebieraniem. Dobra, już wróciliśmy. Dobra, jesteśmy teraz na moim...
Przepraszamy za, przepraszamy za Nicole, yy, że nie puściła muzyki, kiedy była przerwa.
Lena... Miałam puścić, zapomniałam. Jezu, każdy może.
Się pomylić, no rozumiem, tak?
Mam sklerozę, wiesz.
Tyle razy.
No tak, co ja? Niewyraźnie ci mówię, no. E, dobra, może ktoś jeszcze napisze coś i tu niedługo kończymy. Nie, bo zmieniłam, że na piętnaście minut, a nie wiem dlaczego i będziemy pewnie z godzinę wstawiać, tak jak zawsze mi się wstawia. I możemy zrobić kolejny filmik. Za chwilkę. Co najmniej dwa. I niespodzianka. Znaczy na dole w niku napiszemy, jaka to będzie niespodzianka. Nie, może pod koniec powiem, jak będzie minuta szesnasta.
No.
Okej, to teraz co robimy? Zobaczę coś.
Minuta szesnasta, chyba czternasta, ileś.
O Jezu, szesnasta, czternasta. Jezu, jak mi się mylą te liczby. Dzisiaj mieliśmy test techniki i z maty. Kartkówki.
Ja dostałam.
Ja to pamiętam, jak mój jak kolega z klasy powiedział, ale jakie kartkówki? Pamiętasz?
Aha, Karol.
Co?
Też go pozdrawiamy.
A no.
I Emilkę, naszą przyjaciółkę z klasy. I Olę.
Ole, Sandrę.
Wszystkich z klasy pozdrawiamy, o ile to oglądają.
Tak myślę. Bo bym ich...
Dopiero za...
Zrobimy ridę.
Yy, Diamond Right, tak?
No, zaraz ci pokażę, bo Lena nie wie, co to jest Diamond Ride, bo niedawno weszło.
Nie, bo niewyraźnie to mówiłaś.
Ridę, to jest w skrócie Diamond Ride. Nie pamiętasz?
Pamiętam, że się kasę zbiera... Nie, tak?
Nie, e, co ty? No,
No, że wyrzucasz pieniądze na...
no, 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 no i tobie dają, o właśnie to.
No właśnie, tysiąc.
Nie wiem, czy zrobię. No, dostanę, dostanę.
Ale piętnaście diamentów za tysiąc, no nie wiem, czy się opłaca.
A piętnaście diamentów za pozdro?
Lepiej, lepiej dać pozdro.
No, ciekawe komu.
Chociaż nie. No dawaj, diamond, daj.
Ale nie wiem, czy na serio, na serio zrobisz tę ridę, czy zostawi też trzysta diaksów?
Nie.
trzysta trzydzieści! No normalnie ja się dzisiaj przejeżdżam w szkole normalnie. I tu i w szkole normalnie, no nie mogę, no. Wow, ładny. Ten test jest ładny. Co nie?
No.
Zbiorę monetki. Niedługo na film będziemy ludzie oglądać misiaczki.
Ale mnie chęci, żeby powiedzieć tą niespodziankę.
Mnie też chęci. A kogo by nie chęciło, Lena, mi powiedz. E, dobra. Za cztery minutki powiem wam to niespodziankę. Każdy tu może szukać chłopaka. Jezu, nie cierpię pytań. Szukam chłopaka. Zrobię, zrobię chyba tę ridę.
Diamond Raid.
Bo po co mi trzydzieści daksów?
Jak się... No, na przykład może dasz komuś... Zrobimy konkurs.
Tak.
Ale to w następnym odcinku jeszcze powiemy.
Jak niedługo w maju też zrobimy konkurs, bo dostaję V I P-ka następnego.
Dobra.
Albo niedługo dostaję też na tydzień to. Na przykład.
Yy, w następnym odcinku powiemy wam, jaki będzie konkurs, bo musimy to ustalić, a teraz nie możemy. I będziemy ustalać sobie i w następnym odcinku wam powiemy.
Dobra, to robimy diam- diamond.
Right.
Dobra, zrobić ten diamond.
No.
Ja już robiłam diamond, wiesz?
Diamond Raid.
Trzy, dwa, jeden, robimy! Yes. I robimy z dajemy wam feed.
Trzy.
<laughs> To jest taka, taka sobie piosenkę wymyśliłam.
Pierwszy raz widzę, jak się daje Diamond Raid.
Tak.
No.
<gasps> Już dwa razy zrobiłam diamond, jeden dostałam awatar, a dałam awatar, juhu, juhu, juhu.
Jaki awatar?
Awatar. Right, podarowałeś tysiąc, otrzymałeś tysiąc. Wiem, już tyle razy to robiłam.
Mówiła się dwa razy. No to y, ustalamy y, na razie przerwa, włącz muzykę, żebyś nie zapomniała.
Ale na innych kontach też robiłam. Rida. No ale po co mam włączyć muzykę? No przecież...
No bo chcę sobie ustalić coś, żeby oni słyszeli.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Ty daj się włączyłem. Dobra, bo już mamy pana na nie wiem, to jeszcze będę miał. Miało piętnaście.
A kiedy
Nie wiem, ale niedługo mamy mieć.
no to
Ko...
jak nagrodę konkursu może.
O Jezu,
Dobra, już.
Nie! Dobra, sorki, musi lecieć ta muza i się laguje i coś powiem. Golo. Golota czterdzieści pięć, nie zostanę twoją dziewczyną.
Dobra, wyłącz tą muzykę.
Ale jej się nie da wyłączyć. A już się da. Ale u mojej mamy w laptopie to się nie dało. Jaki lag! Przy nagrywaniu. No przy nagrywaniu.
Bądź cicho.
Ale ona przy nagrywaniu to powiedziała.
Dobrze, już ogo... <clears throat>
Ogłosimy konkurs, a ja będę odbierała.
I niespodzianka.
Dobrze. Niespodzianka.
Yy, konkurs polega na tym, znaczy nie wiemy jeszcze co o czym, na czym polega, ale wiemy, że nagrodą będzie pozdro i w następnym odcinku powiemy, jak zdobyć te pozdro.
Mm. Muza. Powiemy... O, dostałam.
Yy, I yy, niespodzianką, niespodzianką jest to,
Myślałam, że dostałam znowu Natasza. Jest pozdro. Jezus Maria, co ja mówię? E, te, <laughs> nagroda jest pozdro. I jest.
niespodzianką jest to, że cicho, że ja dostałam na święta Simsy czwórkę i będziemy u mnie, jak Natalka będzie u mnie, to wtedy będziemy nagrywać y, u mnie <laughs> Simsy.
Będziemy nagrywać odcinek Simsów.
I będzie sezon, będzie sezon, dobra, będzie sezon,
My gra... Ile? Zobaczcie, ile mi dodało. Muszę zrobić następny.
będzie sezon, bądź cicho, będzie sezon, y, zagrajmy w The Sims cztery.
Solki się, się pieszczy, ale no co? No ale no zobacz, miałam, miałam, no, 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 miałam tak mało, a teraz... Jezus Maria. Kocham dawać ridę. Jezu, dawać.
Dobrze.
Sorki, dobra, już my będziemy kończyć. Trzy, dwa, jeden. I na... Trzy. Narka!
Naraka.